Ichi, dawaj do nas. Dobra, czekaj. Wojtek, filuj teraz teren. I teraz napierdalamy. Zaraz. Niech zbliży się tam. Żebyśmy mieli, wiesz. Dobra, odpalam. Przed nami, na dole. Ty dawajcie jeszcze wyżej, tutaj na wzniesieniu. Zaj... Widzę, widzę, widzę. Końcówka B S P. Zaraz będzie po. Dobra, i chuj po B S P. Kurwa! <laughs> Bo, bo za strefą byliśmy. Są, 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 przemieszcza się, przemieszcza się. Tam jest już jeden. Dostał. Cisnę tam. Nie wiem, cisnę tam. Ty, tu nie, nic więcej nie ma, człowieku. Granat. Już wstaję, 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 czekaj. Reanimuję cię. Dobra, płyty dawaj, szybko płyty wpierdalaj. Zbierz płyty i wpierdalaj w siebie, bo już końcówka meczu została. Teraz dopiero się zacznie ostry Saigon. Idź i w płyty wsadzaj w siebie.
Boję się o tą prawą, o lewą stronę naszą, bo tu jakieś typy będą. Poczekaj na mgłę, bo patrz, że jesteśmy bardzo blisko strefy, widzisz? Poczekajcie. Żeby nie zważyli zaraz, kurwa, bo mamy szansę na wygraną, kurwa, w końcu. Jakieś zwycięstwo, bez fraga. I czy nie ciśnij tam, bo będziesz miał później pro problem, żeby tu wejść. O, bo obstałem, że większość drużyn się bardziej wyjebała niż my. Widzę typów, widzę dwóch typów, patrz. Tu, gdzie zamarkowałem, dwóch leży. Gotowi? Namierzeni? Gotowy? Strzelę, bo do mnie walną. Do strefy, do strefy trochę podejdźcie. czterdzieści dziewięć metrów w tą stronę. Ty dawaj, Wojtek, trochę zejdziemy w ten dół przy tych drzewach. Czekaj, czekaj, czekaj chwilę, bo to jeszcze nie jest ten moment. Tam widziałem, po naszej, po naszej prawej. Tak, bo my jesteśmy na wzniesieniu, mamy najlepszą pozycję. Idź, co? Po lewej. Raczej twojej idź lewej. Ale mamy kurwa pozycję! Jest, jest siedmiu zostało do zajebania. Jeden oberwał. I ci uważaj, i ci uważaj.
Wojtek, uważaj, bo tam jeszcze jest. Nalot, kurwa. Wygraliśmy? <laughs> Ja zajebałem typa na koniec jakiegoś. Jeszcze. Uuu, w końcu, kurwa, coś ogarnęliśmy. Dobra, memorial mogę do końca obejrzeć. Był bardzo dobry. Mieliśmy bardzo dobrą pozycję. No bo wiesz, cały czas mogliśmy się schować, a oni tak naprawdę musieli podejść bliżej krawędzi tego urwiska. <coughs> No nie mówię, że nie. <coughs> Spokojnie, jest live, tak więc jest na pewno nagrane. <laughs> Ile P D za zwycięstwo? Premia za mecz, premia za miejsce. Całość meczu, szesnaście koła, niewiele. Zabiłem coś? O, zabiłem dwóch nawet. Kurwa, mistrzunio, Ichi. Na... No widzę.